Witajcie na moim kanale. W tym odcinku chciałbym pokazać wam, może zrobię z tego serię, graczy w CSGO, tak zwanych płaczków. Płaczków dlatego, w sumie to zaraz zobaczycie dlaczego. Dlaczego cały czas oni płaczą. Jest tu taka sytuacja na Mirażu. Wygrywamy mecz jednym punktem w sumie tylko, ale nie jest źle. Gdzieś jestem na dole tabeli, 7 killów. I tu mamy dwóch płaczków, fanów darmowych skrzynek na pewnym portalu. Jestem Jasiu02 i Bagietka. Któryś z nich, już teraz nie pamiętam który, zrobił Ace'a. No i po tym Ace'ie pogratulowałem mu, napisałem, też powiedziałem, że fajnie, okej, wiedziałem, że to Polacy, no to po polsku mu tam powiedziałem. Gościu ani dziękuję, ani nic nie powiedział, a jego kumpel, zobaczcie co zrobił. Rozpoczyna się mecz, ja stoję tam przed nim, Cancer Fighters, mecz się rozpoczyna, sekunda i co zrobił? I strzałek w główkę mi. Za to, że podziękowałem jej, pogratulowałem jego koledze zdobycia Ace'a, nie? No i to się tak już ciągnęło. Zobaczcie teraz. Znowu w klatę dwa strzały. Tylko pytanie za co? Czy to za to, że pogratulowałem koledze, czy... I tutaj mi sprzedał heada na koniec rundy. To w sumie nie na koniec, bo jeszcze jeden przeciwnik żyje. I wszystko za to, że pogratulowałem jego koledze Ace'a. Nic na nich nie gadałem wcześniej, ani nic nie robiłem. Nie wiem, może to para jakaś. Na to by wychodziło, nie? Jednemu pogratulowałem, drugi poczuł się zazdrosny i zaczął mnie zabijać, nie? Tak to wygląda. Tutaj mamy inny rodzaj płaczków. Tu chociaż wiadomo za co zostałem zabijany. Mianowicie za to, że robiłem killa, nie? Za to, że wchodziłem na pierwsze miejsce w tabeli i byłem lepszy od nich. Tutaj właśnie zabiłem gościa i za to zaraz dostanę hedzika. Nie, tu jeszcze jednego zabiję. I ten się już fioletowy wkurzy i ciach, hedzika dla mnie. Tu przynajmniej wiedziałem za to, że jestem lepszy od niego, nie? Zabijam je. Tu znowu biegnę, biegnę, biegnę sobie. I pach, znowu hedzik. Była to jakaś chyba drużyna. Tutaj mamy gracza, który sam się nie popisuje jakąś wybitną grą. Przegrywa te klacze. No jest takim przeciętniakiem na swojej randze, nie? No i zobaczcie tutaj jego akcję. Tu chciałem wam pokazać jego akcję.
Jednego zabił, ok. Drugiego już nie zabił. Chociaż mógł. Tu podobna akcja, jednego chyba zabije, drugiego nie zabije. O, jednego zabił. Drugiego już nie zdążył. I w tym samym czasie pomarańczowy też nie zabił tamtego przeciwnika. I co robi nasz fioletowy gościu? Chce go wywalić. No i powiedzcie, co trzeba mieć w głowie. Bo nie rozumiem tego. Gościu nie ugrywa rundy i ten chce go wywalić. Ale ten, co chce go wywalić, sam nie ugrywa rundy. Więc o co tu chodzi? Czyli on tak naprawdę jest dobry, ale mu się nie udaje, a chce wywalić tych złych. No chyba na to wygląda. Albo to naprawdę są jakieś dzieci specjalnej troski, albo nie wiem, miało zajebiście zły dzień. Zobaczymy dalej. O, tu tak samo ten pomarańczowy chyba nie ugra teraz meczu. Tu ma klacz 1 na 1. No nie udało mu się. I co robi ten? Znowu chce go wyrzucić. Najgorsze jest to, że tam jeszcze ja przez przypadek chyba też wcisnąłem, ale no, inni też chcieli go wywalić, nie? Pamiętajcie, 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 nie można tak robić. Jeżeli komuś się coś nie udało, nie wywalamy go. No bo za co? On gra na swojej randze i to, że ty grasz z nim, to albo jesteś tak samo dobry lub zły jak on, albo smurfujesz i jesteś lepszy, ale przeszłeś na niższą rangę, więc po co przechodziłeś? Bo tam sobie nie dawałeś rady, czy jak? I nie miej pretensji, że ktoś nie ugrywa, bo grasz z takimi ludźmi, jaką masz rangę. Tu następny przykład. Gościu, nie wiem, na tej mapie lubią trollować i chyba zaczął mnie trollować. Tu się udało ich zabić. Zaraz zostanę tylko z tym gościem właśnie sam na przeciwników, na jednego przeciwnika w sumie. No i już zaczyna przeszkadzać, nie? Wskakiwać na mnie. Ja mu mówię, żeby zajął tamtą stronę, ja tą i będziemy czekać. Przyjdzie po bombę, ale on wolał trollować. I znowu zaczął przeszkadzać. Słyszę, że tamten gościu gdzieś idzie, to ten przeszkadza, nie? I wskakuje na mnie. No to się wkurzyłem i go zabiłem, żeby ugrać tą rundę. Ale gościu stwierdził, że jak ja go zabiłem, no to trzeba mnie wyrzucić, nie? I mnie wyrzucili. I jeszcze napisał, że jestem trolem, nie? <laughs> Fucking troll piszą na mnie, nie? Za to, że zabiłem gościa, który mnie trollował. Uważajcie, jeżeli ktoś kogoś chce wyrzucić, patrzcie na to, co się stało. Bo nie zawsze ktoś ma rację.